Tusk niczego nie dowozi. On nawet swoim ludziom nie dowozi obietnic, nie dowozi tego, nie wiem, no masz przykład deweloperów, tak? Tyle pieniędzy mu nawpłacali na kampanię, a on co? Nawet głupiego tego kredytu 0% nie potrafił dowieść, bo mu się ci postawili, tamci się postawili, a w ogóle to mu się nie chciało. On tam po prostu nie rządzi. On to, co robi, to sobie takie układanki, wiesz, tutaj personalne, tego napuszczę, tamtego napuszczę, a gdy trzeba coś realnie zmienić, to się nic nie zmienia. Tyle razy mówiliśmy na przykład o tym, pamiętacie Państwo, że Sejm nie ma nad czym pracować, żadne nowe ustawy nie wchodzą. W Senacie to hulał wiatr do pewnego momentu. No i tak to właśnie wygląda, że ja uważam, że takich to się teraz odwrócą, a jeśli zobaczą, że ten wiatr zmian na prawicę mocno wieje, to i tam pójdą, to będzie wielu, dlatego że zobaczą w tym swój własny, prywatny, partykularny interes.